Dobra, siemaneczko ludziska i w dalszej części... Y, aha, lak. Sześć monet. Drugi. Dobra, ludzie, y, ja to podzielę na części, dlatego będzie takie odcinkowe.
Co?
Jakby. Co, źle? A, okej. O nie! Najgorszy tryb świata.
Nie, co to?
O, to jest to.
Najgorszy tryb świata, czyli gówno.
Wie. No nie biegnij we mnie!
Ten te gówno. Jak mnie cofnęło, nie? O kurde, total hard.
Ej, gdzie już spadł?
Oskar.
Ja pierdzielę.
Wow!
Jeszcze nie spadłem, co ty pieprzysz?
Dobra.
<laughs> Już
Nie spadłem ani jedno.
Ja speeda nie mogę
Czemu?
użyć.
Fuck, spadłem.
Normalnie bieg, normalnie tak biegnę.
nie wiem.
No, mnie strasznie pieprzysz.
Oskar, weź spadnij.
Nie, już jedno spadłem, wystarczy. Ja pierdzielę.
Ja się na jednym... Człowieku, ty Oskar spadniesz od razu na ten.
Fuck!
Spadłeś?
O!
No,
Tak, ale nie na ostatnie. Jestem na tym...
no nie, no ja na ostatnie.
Ja też! O kurcie. Trudno, trudno.
To najgorszy tryb.
Ja biegnę na F pięć.
O, widzę tego.
Maharizonda.
No Oskar!
Co ja ci... Nie! Spadłem!
Jaki ja miałem?
Drugi!
Trzecie miejsce jest!
Ja drugie. Ha!
Jest!
Ja drugi. Ale spoko, dostałeś kasę. Szybko ci wyszły. Nie! Najgorszy tryb ever.
Jest! Jest! Ja to lubię!
Ja muszę iść w jakiś róg, żeby mi nie zarąbywali pełno.
A ja za chwilę chyba będę miał.
Już! What the fuck? Ja zapomniałem, że już się ścina. O kurde. Wy tu nic nie widzicie, co się dzieje w ogóle pewnie, nie? Na nagraniu, nie wiedzą, co zrobić. Kurde, przeżyłem się ostatnio na Minecrafta i tak nie lecę. Codziennie generalnie, nie?
No.
Kurde, jeszcze nagrywanie to już w ogóle. Pro. Pro tryb. No czemu jestem czwarty? Ja nie lubię tego trybu, nie wiem jak ty.
No ja go lubię, ale czego ja jestem ten ostatni, prawie ostatni?
O, ja już jestem ostatni. Jestem czwarty, Jezus. Tak, jestem czwarty na sto procent.
Nie. Jestem...
O, o, jestem trzeci!
Czas, czas, drugi! Muszę pobić tego typa, co ma pięćset pięćdziesiąt punktów około. Kurde, oni nie mówią tak jak ja. Dobra, dzisiaj to jest mój prawie ulubiony tryb, nie?
A ja mam piąte. A, piąte.
Drugie miejsce! No nie, o, najgorszy tryb ever. Dobra, ludzie, to był ostatni odcinek z tej, tej, z tego trybu.
Dobra.
Maharizona, świecia, nie miecza. Maharizona, świecia. Maharizona, droga. Miecza, zmiecza. Na, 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 na. Wiesz, co ja już robię? Mąkuję. Ja, ja to napełniam mąką. Szkoda, że w realu tak się nie da. Fajnie by było. Kurde, by był chleb za free prawie. <laughs> Ja nie jestem żadnym, kurde, nie wiem. Ja tam mieszkam na wsi, tak jak Adam, ale się w ogóle na rolnictwie nie znam, no nie?
Dawaj się, żeż to. Jak ja jestem, fuck, nawet nic nie ma.
Dobra, tnę, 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 tnę. Kurde, muszę sobie mieszkać jeszcze bardziej.
No ja to nie jestem zbyt dobry w tym, no.
No ja nawet może, może jestem. Pierwszy jestem, więc jestem dobry. Nie, dobra, jestem drugi, nie jestem taki dobry wcale.
Drugie miejsce to też dobre.
Słabe. Ja pierdzielę, prawie spadłem poza mapę. O Boże, teraz to gówno. Który ja jestem? Pierwszy? Na pewno nie. Który ja jestem? Ej, który ja jestem?
Nie wiem.
Jestem w ogóle na tej tabeli?
Nie.
No właśnie, what the hell. Dopiero byłem pierwszy, a teraz jestem który? Czwarty? Nie no, jestem trzeci. Jezus, ale słabo. Jezus, ale słabo. Jezusie, Mario, ale słabo, ale słabo mi poszło. Przyznaję, że słabo mi poszło. Jezus, słabo mi poszło. Tak słabo mi poszło, jak głównie w piwie. Jeszcze sadzę, sadzę, poczekaj, sadzę jeszcze, sadzę, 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 sadzę.
Ile, które ty już pole robisz?
Może by... Drugi! Jej! <laughs> Drugie miejsce, fuck yeah.
Kurde, inni to tak napierdzielają.
Wiesz, które miałem miejsce?
A które ja miałem?
Konie! Konie? Konie? Nie, labi. Trzymaj się prawej strony!
Oskar! Ej, czekaj! Gdzie ty jesteś?
Prawej strony się ja trzymam. Ja ci trzymam cały czas prawej strony.
Ej, czekaj! Ej, jestem za tobą!
Dobrze, ona poszła. Czy źle? No źle poszła.
Człowieku, tu trzeba zapierdzielać sprintem, trzymaj się prawej strony, a gdzieś dojdziesz. Mówię ci, ja tak robię i zawsze wygrywam. Znaczy zawsze, no teraz nie wygram, bo poszedłem za tą idiotką, nie? Iguana osiemset dziewięćdziesiąt. Wyprzedziłem cię, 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 cieciu, cię, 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 cieciu.
Aha, ale żeś mi poradził.
Co? Cały czas prawej strony się trzymaj, tyle. Gdzieś na pewno dojdziesz.
Czekaj, ani raz w tym miejscu nie byłem.
Patrz, Mine Pro pierwsze miejsce. Jestem Mine Pro oczywiście. Wygrałem! Dziękuję! Oś prawej strony cały czas się trzymałem.
No, co to było?
Pier- pierwszy.
Weźmy Oskar zaprowadź.
Cały czas prawej strony. Cały czas. Od spawnu.
A co żem robił?
Cały czas prawej strony. No nie, konie. Cały czas prawej strony. Ludzie, to jest ostatni tryb. I się żegnamy, bo wiesz, bo odcinka mi braknie w końcu. Maharizanda, kiedyś byłem pierwszy.
Dobra, ja jestem pierwszy.
Szy, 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 szy. Kurde, ja nawet trzeci nie jestem. Ale gówno. Ale dostałem, kurde, kurde, jak białego konia miałem, to, to, to byłem pierwszy. Ten czarny koń jest do dupy.
Ja mam czarnego.
Ja też mam czarnego.
Jestem pierwszym.
Ja jestem, kurde, nawet trzeci. Nie jestem. Ja jestem słaby w tych koniach.
Tak, pajęczyny wpadłem.
O, jedź głównie z Biedronki.
Jestem przy pajęczynie.
Jedź głównie z Biedronki, jedź, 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 jedź. Jedź głównie z Biedry. Jedź z Biedronki. Tylko ja będę się starał się omijać tą pajęczynę. Wpadłeś. Tak? Pajęczyna. Fuck sake. Dobra, nie wpadłem. Ja pierdzielę. Czułości myszki chyba nie będę już zwiększał. Dobrze jest. Czekaj na czarnego konia, jest taki słaby, że jestem chyba ostatni. Do cholery.
Jestem drugi.
No patrz, jak ci, jakiś typ mnie wyprzedza. To jest chore. To jest do cholery chore. To jest chore.
O, też żem się tu poplątał.
To on ma lepszego konia, czy co do cholery? Bo nie wiem.
Ja mam teraz.
Kurde, białe konie są najszybsze, tak naprawdę.
Jej, wodzia!
Słyszysz? Te białe konie są najszybsze, tak naprawdę. Więc kto ma białego konia, jest zawsze pierwszy. A ten surowy wamp y, ma jakiego?
To masz.
Białego?
Ja, jak ja mam czarnego, to ja jestem pierwszy. No, a sorka, jestem drugi. Ile tu pajęczyn teraz?
Ja pierdzielę, ja nic nie widzę przez tych idiotów. Ja muszę tak jeździć.
Aha, wiem, jak tu trzeba pojechać i nikt nie wie. <laughs> Kurde, co jest? Haha, nara. Aha, tu, tu się, tu już nie ma co.
A, ja już przeszłem to.
Nie, ej, światła, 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 światła.
No nie!
Kocham światła. Zawsze docieram jakoś.
Ja nie.
Kocham to. Kocham światła. Nie jestem przepisowy, nie staję w G T A na czerwonym, ale w Minecrafcie widocznie trzeba. Mm.